Zaburzenia i choroby psychiczne. Zaburzenia odżywiania, charakterystyka, objawy, czas trwania, rodzaje, kryteria diagnostyczne. Zaburzenia odżywiania to poważne zaburzenia psychiczne, które charakteryzują się nieprawidłowymi nawykami żywieniowymi, negatywnym obrazem własnego ciała i często poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi. Mogą występować zarówno u kobiet, jak i mężczyzn, choć częściej diagnozowane są u kobiet. Cechy charakterystyczne zaburzeń odżywiania. Nieprawidłowe nawyki żywieniowe, restrykcyjne ograniczanie jedzenia, napady objadania się lub nadmierne kontrolowanie diety. Obsesja dotycząca masy ciała i sylwetki, nadmierne skupienie na wyglądzie, lęk przed przybraniem na wadze. Zaburzone postrzeganie własnego ciała, postrzeganie siebie jako osoby zbyt grubej, mimo rzeczywistej niedowagi. Zachowania kompensacyjne, prowokowanie wymiotów, stosowanie środków przeczyszczających, nadmierne ćwiczenia fizyczne. Izolacja społeczna, unikanie sytuacji związanych z jedzeniem, wycofanie się z życia społecznego. Objawy zaburzeń odżywiania. Objawy mogą różnić się w zależności od rodzaju zaburzenia i dzielą się na bieram, objawy emocjonalne, lęk przed przybraniem na wadze, niskie poczucie własnej wartości, obsesyjne myśli dotyczące jedzenia, kalorii i wyglądu. H dwa. Objawy somatyczne, utrata masy ciała lub jej wahania w bulimii i napadowym objadaniu się, zaburzenia hormonalne, na przykład brak miesiączki, problemy żołądkowo-jelitowe, zaparcia, bóle brzucha, osłabienie organizmu, łamliwość włosów i paznokci, suchość skóry. Objawy behawioralne. Pomijanie posiłków, jedzenie w ukryciu, prowokowanie wymiotów lub nadużywanie środków przeczyszczających, nadmierne ćwiczenia fizyczne, spożywanie dużych ilości jedzenia w krótkim czasie, napady objadania się. Czas trwania zaburzeń odżywiania. Zaburzenia odżywiania często rozwijają się stopniowo i mogą trwać przez wiele miesięcy, a nawet lat. Bez odpowiedniego leczenia mają tendencję do przewlekłego przebiegu. Kluczowe znaczenie ma wczesna interwencja, aby ograniczyć negatywne skutki zdrowotne i psychiczne. Rodzaje zaburzeń odżywiania. jeden. Anoreksja psychiczna. Charakteryzuje się celowym ograniczaniem jedzenia, prowadzącym do znacznej niedowagi. Osoby z anoreksją mają silny lęk przed przybraniem na wadze i zaburzony obraz własnego ciała. Typy anoreksji. Restrykcyjny, ograniczanie spożycia kalorii, z napadami objadania się i zachowaniami kompensacyjnymi, epizody objadania się i prowokowanie wymiotów. dwa. Bulimia psychiczna. Bulimia nervosa. Charakteryzuje się naprzemiennymi epizodami objadania się i stosowania zachowań kompensacyjnych. Wymioty, środki przeczyszczające, głodówki. Masa ciała osób z bulimią zwykle mieści się w normie lub jest nieznacznie podwyższona.
Napadowe objadanie się. Binge eating disorder. Objawia się powtarzającymi się epizodami nadmiernego spożycia jedzenia bez stosowania zachowań kompensacyjnych. Towarzyszy mu poczucie winy, wstydu i utrata kontroli nad jedzeniem. cztery. Pika. Spożywanie substancji niejadalnych, takich jak ziemia, papier, kreda, często występuje u dzieci lub osób z innymi zaburzeniami psychicznymi. pięć. Zaburzenie przeżuwania. Polega na powtarzającym się przeżuwaniu i zwracaniu spożytego pokarmu, często bez nudności. sześć sześć. ARFID. Zaburzenie jedzenia o unikającym, ograniczającym charakterze. Dotyczy osób, które unikają spożywania pokarmów z powodu cech sensorycznych, smak, zapach, tekstura lub lęku przed zadławieniem się. Kryteria diagnostyczne D S M pięć. Diagnoza zaburzeń odżywiania wymaga spełnienia określonych kryteriów dla każdego rodzaju zaburzenia. jeden. Anoreksja psychiczna. Masa ciała poniżej minimalnej normy dla wieku, wzrostu i płci. Silny lęk przed przybraniem na wadze lub zachowania uniemożliwiające przyrost masy ciała. Zaburzony obraz własnego ciała, nadmierne wpływanie masy ciała na poczucie własnej wartości. Bulimia psychiczna. Powtarzające się epizody objadania się, które charakteryzują się spożyciem znacznie większej ilości jedzenia niż normalnie, poczuciem braku kontroli nad jedzeniem, regularne stosowanie zachowań kompensacyjnych, wymioty, środki przeczyszczające. Epizody występują średnio co najmniej raz w tygodniu przez trzy miesiące.